Mogący Boże, Stwórco nieba i ziemi, Ty w swojej niezmierzonej mądrości powierzasz człowiekowi do wykonania pięknych i wielkich dzieła. Spraw, prosimy Cię dzisiaj, abyś otworzył serca wszystkich wierzących i niewierzących na potrzeby powodzian. Prosimy Cię, spraw, aby hojność, którą zawsze darzą innych, dzisiaj wyraziła się poprzez różne dary, które pragniemy, aby one dotarły do tych, którzy najbardziej ich potrzebują. Pobłogosław te wszystkie dary i pobłogosław również tych, którzy je otrzymają. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Księże biskupie, jeszcze tych, co przygotowali, niech się poświęci.
Wolontariuszy i wszystkich tych, którzy piszą i mówią dzisiaj dobrze o właśnie o tej pomocy.
Bóg zapłać.
I tą wodę też się kupili. Magazyn. I wolontariuszy, którzy tak zawsze ochotnie pomagają. Także chwała wolontariuszom.
Zapłać, dzięki bardzo.